Pan European, czyli pan Europejczyk.
Czyli pan, który pochodzi z Europy.
Czy jakoś tak.
Dobra. Tutaj czerstwy żart prowadzącego odfajkowany. Uwaga. Siema, tu Seba Motomity. Witam Was wszystkich serdecznie w czwartym odcinku naszych recenzji używanych motocykli. Naszym dzisiejszym gościem jest Honda ST1100 Pan European z 98 roku. Powstała jako produkt nowy. To nie była kontynuacja żadnej linii dotychczasowej Hondy, to nie była kontynuacja któregoś z modeli obecnych, czy ówczesnych bardziej. To był po prostu zupełnie nowy koncept, nowy projekt. Dlaczego ona w ogóle powstała? Po co? W tamtym czasie dostępna Honda Goldwing rozrastała się coraz bardziej. Z każdej generacji na kolejną dostawała coraz większe silniki, była coraz bardziej opasła, coraz cięższa, coraz mniej nadawała się na warunki europejskie i była dedykowana coraz bardziej na rynek amerykański. Na koniec lat 80. Goldwing dostał potwornie wielki silnik 1.6 prawie, bokser, duży, wielki, ciężki motocykl, średnio sprawdzający się na europejskie warunki. W tym momencie narodziła się koncepcja Hondy dedykowanej na Europę, która nawet w swojej nazwie podkreśla to, że to jest Pan European, czyli można sobie przejechać Europę wzdłuż i wszerz. Goldwing poszedł w gusta amerykańskie, rozrósł się jeszcze bardziej na duże, szerokie trasy pozbawione zakrętów. Natomiast Honda przygotowała nowy projekt motocykla zupełnie od podstaw na rynek europejski, w gusta europejskich klientów. Oczywiście z Europy Zachodniej, bo w 90 roku w Polsce nikogo nie było stać na wydanie prawie 60 tysięcy ówczesnych złotych za taką właśnie Hondę. Oho, już wjeżdżają mi tutaj na parking, także już se ponagrywałem. Jeśli chodzi o design, motocykl projektowany jeszcze w latach 80., natomiast wydany już w 90 roku. Jest tutaj trochę takich trendów jeszcze 80sowych, ale bardzo mocno wybiega też w przyszłość. Ja bym powiedział, że to taki troszeczkę futurologiczny wręcz z perspektywy lat 80. motocykl. Kwadratowe kształty od ekierki i linijki zastąpiły już takie wyoblenia, ładnie wrysowane tutaj lusterka w czachę, poniżej linii rąk, poniżej linii kierownicy. Bardzo dobrze się z nich korzysta, świetna widoczność w tych lusterkach. Wyoblona tutaj duża owiewka z takim tutaj sterem jeszcze.
aerodynamicznym. Bardzo ładnie dopasowane kufry. Jedyne, co jeszcze takie trochę 80sowe moim zdaniem, to jest tylna lampa, która jest taka jedną dużą blendą i ona jednak zalatuje mi latami 80. Powiedziałbym, że już tak w lata 90. też, i to tak dość dziarsko, mocno, wchodzą też zegary tego motocykla, bo są dość nowoczesne, jak na 90. rok. W latach 80. był taki trend, żeby zamykać wszystkie zegary w jednym dużym miejscu, w całej takiej konsoli, jak w samochodach w tamtym czasie, czyli jedna duża szyba i wszystkie zegary upchnięte pod tą jedną dużą szybą. Tutaj już każdy zegar jest osobny i jest w takich oczywiście okrągłych jakby tubach, wgłębieniach. I to moim zdaniem już jest przejaw jednak lat 90., taki powiew. Ta Honda była bardzo ładnie narysowana, bardzo mi się podoba. Oczywiście widać, że to już jest powiedzmy stary motocykl. Projekt tak naprawdę tego motocykla to ma już ćwierć wieku, więc musimy też mieć właściwie nawet 30 lat, więc tak naprawdę musimy mieć to gdzieś z tyłu głowy, że ona musi wyglądać troszeczkę oldschoolowo, ale tak właśnie jest. Ale ona wygląda oldschoolowo, ale bardzo ładnie narysowanie. To znaczy jest narysowana bardzo ładnie, mimo że jest oldschoolowa, to jest to taki old school w bardzo fajnym, dobrym stylu. Wszystkie te owiewki zostały wyoblone i ten motocykl tak naprawdę to był już motocykl na lata 90. Teraz mi właśnie dzwony kościelne są najbardziej potrzebne. Wspominając o zegarach oraz ergonomii kokpitu, powiedziałbym, że to już jest krok do przodu. Krok do przodu w porównaniu do ówczesnej konkurencji, czyli tych starych BM-ek, Kawasaki GTR-a i Yamahy tak samo. Tu już jest krok do przodu. Krok do przodu w przyszłość, w lata 90. Każdy z zegarów ma swoją osobną parcelę, okrągłą tubę, w której jest umieszczony. Są 4 zegary, 4 wskazówki, oczywiście prędkościomierz, oczywiście licznik obrotów, oczywiście ile nam zostało paliwa, temperatura silnika. Na górze mamy całą taką świetlną panel, który nam pokazuje za pomocą wskaźników takie rzeczy jak otwarta stopka, rezerwa, neutral, długie światła, krótkie oraz czy ABS, czy TCS jest aktywny, co możemy sobie nawet zdezaktywować z konsoli. Ergonomia, jeśli chodzi o jazdę, wszystkie guziczki oczywiście pod ręką, dość długie te gripy tutaj ma i też dość duże te ciężarki, przez co miałem jakoś tak na początku trudność z sięgnięciem do kierunkowskazów, natomiast to wymagało ode mnie mniej więcej półtora minutowego przyzwyczajenia. Poza tym wszystko pod ręką. Tu oczywiście nie jest naćkane guziczków, tu nie jest naćkane różnych joysticków, no bo po prostu ten motocykl nie ma takiej elektroniki. Motocykl jest standardowo wyposażony w grzane manetki i to jest seryjne in plus na pewno. Guziczki od ABS-u, TCS-u są umieszczone tutaj.
W zasadzie jest to ergonomiczne, nie ma tutaj się do czego przyczepić. Jest jeszcze po prawej stronie na tych wypełnieniach owiewek plastikowych zegar taki a la Toyota Clock, cyfrowy zegarek. Bardzo fajnie też się tutaj jakby komponuje. No oczywiście jest to in plus. Na początku lat 90. to absolutnie nie była żadna oczywistość, żeby motocykle miały zegar. Przechodząc do silnika. V4 poprzecznie ustawiona, 100 koni mocy, 111 newtów. Na papierze robi to bardzo duże wrażenie. W rzeczywistości nie jest aż tak przerażająca. Bardzo dynamiczna, bardzo fajna, ale nie przerażająca. Moc tak naprawdę od 2000 do samego końca stopniowo nam wzrasta. Od 2000 już fajnie jedzie, od 3000 już fajnie zasuwa. Powyżej 4000 naprawdę już czuć przyrost tej mocy, a powyżej 5000 już do samego końca naprawdę zapierdziela. Silnik jest sprzężony z pięciobiegową skrzynią biegów, nie szóstką. Czy jest to jakąś wadą? W zasadzie nie. Powiedziałbym, że to nie jest żadna wada. Jest to tak zestopniowane fajnie, że w ogóle nie odczuwamy tego. Silnik jest też troszeczkę inaczej, oddaje moc niż my jesteśmy przyzwyczajeni z czterocylindrowych rzędowych czwórek, tak? Wzdłużnie ustawionych, które idą górą, środek tam mało, ten. Tu jest w środku dużo się dzieje. Już od 3000, tak jak powiedziałem, zaczyna się naprawdę fajna zabawa i moc jest oddawana w taki typowo hondowski sposób, czyli po prostu przyrasta nam wraz z obrotami silnika. Nie ma tu żadnego strzału, takiego jednoznacznego momentu, gdzie możemy powiedzieć nie jedzie, a odtąd jedzie. Tutaj tak naprawdę przy każdych obrotach, im wyżej, tym nam fajniej jedzie, aż do samego końca. Jest naprawdę bardzo dobrze, bardzo fajnie. Bez problemu, jeśli mamy załadowany motocykl na fulla, na maksa, z kuframi, z tankbagiem, ze pasażerką, jesteśmy w stanie wyprzedzić nawet kilka samochodów naraz i na pewno nie będziemy mieli duszy na ramieniu, że nam czegoś tutaj nie starczy. Tu jest absolutnie wystarczająco, ale też nie przerażająco. To jest fajne. Motocykl bardzo chętnie przyspiesza gdzieś do około 160 na godzinę, potem łapie taką mini zadyszkę, potem do 180 jeszcze fajnie idzie. Powyżej 180 już czuć tak naprawdę, że ten wielki żagiel bardzo walczy swoimi dzielnymi newtonkami z oporem powietrza, z oporem toczenia oraz z tą bardzo dużą masą. Hamulce. Bardzo, bardzo dobry punkt tego motocykla. Hamulce dopracowane bardzo dobrze. Mamy tutaj Dual CBS, ABS i TCS. Co to oznacza? Dual CBS to system opatentowany przez Hondę, wymyślony. W momencie, kiedy naciskamy przedni hamulec za pomocą dźwigni przedniego hamulca, dohamowuje nam tył. Jeśli hamujemy tyłem nogą, dohamowuje nam przód. To pozwala nam na bardzo fajne wytracanie prędkości. To pozwala nam na to, że małym wysiłkiem ręką mamy spory efekt i ten motocykl naprawdę bardzo fajnie hamuje. Nie bardzo fajnie jak na 300-kilogramowego kloca, tylko bardzo fajnie Ogólnie rzecz biorąc, w porównaniu nawet do jakichś 600, do lekkich motocykli, ten motocykl bardzo fajnie hamuje. Dodatkowo do tego wszystkiego ma ABS oraz TCS. TCS to jest kontrola trakcji. W motocyklu z roku konstrukcyjnie, z roku 90. Mamy kontrolę trakcji. Ta kontrola trakcji naprawdę może się przydać, ponieważ ten moment, tak jak powiedziałem, on nie jest może przerażający, ale jest na pewno bardzo mocno odczuwalny i na mokrej nawierzchni ten tył naprawdę może nam zatańczyć, bo momentu mamy tutaj w bród. Dodatkowo ABS i TCS są wyłączane, także możemy sobie wyłączyć kontrolę trakcji i na przykład jeśli jedziemy po jakiejś luźniejszej nawierzchni, możemy ją sobie zdezaktywować, żeby nam nie przeszkadzała. Wjeżdżanie na luźniejszą nawierzchnię takim motocyklem, no to nie jest jakby super pomysł ze względu na wagę. Jest to kloc. Czasami podczas podróży przez całą Europę może nam się zdarzyć, że będzie trzeba przejechać parę kilometrów jakimś lekkim szutrem. Zawias jest komfortowy, tak bym go nazwał, komfortowy. Motocykl prowadzi się neutralnie. Nie wypadną nam plomby na pewno. Lekko nim buja, ale nie jest to w żaden sposób za bardzo, że tak powiem. Także komfortowy. Komfortowy, bezpieczny, neutralny. Tu musimy mieć też jakby świadomość oczywiście, że motocykl nie jest konstrukcyjnie przystosowany do tego, żeby przycierać tutaj tymi naszymi pięknymi płetwami o asfalt gdzieś na alpejskich serpentynach. Dlatego no, ten zawias nie musi być super sportowy, super sztywny i jakiś taki do bardzo dynamicznej jazdy. Natomiast on musi być komfortowy, bo jedziemy z pasażerem, załadowani i ten komfort nie przekłada się na gumowatość, czy jakieś takie bujanie, czy podskakiwanie, znaczy podskakiwanie to nie, ale takie no bujanie powiedzmy boczne, czy bujanie pionowe zawieszenia. Tak naprawdę ten zawias jest skuteczny. Pozycja za kierownicą. Dość ergonomiczna, jeśli chodzi o ugięcie kolan, bardzo wygodne. Troszeczkę jesteśmy jednak do przodu położeni, wychyleni. Kąt ugięcia pleców jakiś tam jest. Nie jest to zupełnie wyprostowane plecy, nie są to zupełnie wyprostowane plecy. Nie jest to tak jak w obecnych standardach, nie jest to tak jak w obecnych motocyklach klasy Adventure, gdzie się po prostu siedzi pionowo, prawie zupełnie pionowo. Tu jednak troszeczkę tego brakuje. I tak naprawdę musimy być lekko pochyleni do przodu. Takie były ówczesne standardy. Jest to pozycja, która pozwala nam na przejeżdżanie bardzo dużych dystansów, na pokonywanie naprawdę, podejrzewam, że 1000 kilometrów dziennie. Bardzo komfortowo możemy tutaj sobie znaleźć dla siebie miejsce. Natomiast jesteśmy odrobinę do przodu pochyleni, co było dla mnie lekkim zaskoczeniem, bo myślałem, że jak pan European to będzie zupełnie na prosto.
Podsumowując pozycję motocykla, no motocykl stworzony do łykania kilometrów, do jeżdżenia po autostradach europejskich. Europy Zachodniej oczywiście, bo w latach 90. u nas to była bida, nie? Natomiast Niemiec sobie kupował taką Hondę i wyjeżdżał na weekend do Hiszpanii. On musiał przejechać te 3000 kilometrów przez całe Niemcy, Francji, pół Francji i żeby sobie dojechać do tego Madrytu, żeby sobie tam sangrię w ogródku piwnym wypić, pospacerować sobie, zobaczyć Sagrada de Familia w Barcelonie i zawrócić się i sobie wrócić do domu komfortowo i bezpiecznie. I tak ten motocykl jest skonstruowany. Ma przewieźć na duże dystanse, po dobrych drogach albo bardzo dobrych drogach, albo takich może lekko dziurawych drogach, ale bez przesady, komfortowo, bezpiecznie, w miarę szybko i tak, żeby nie męczyć przy tym jeźdźca. Pozycja za kierownicą tego motocykla na pewno to jest bardzo duży plus. Wszyscy to chwalą i wszyscy użytkownicy i osoby, które użytkowały i głosy w internecie, wszyscy chwalą. Natomiast dla mnie było lekkie zdziwienie, że jednak odrobinę człowiek jest pochylony do przodu. W pierwszej chwili sobie pomyślałem, że to kurczę trochę dziwnie, ale z drugiej strony po przejechaniu jakiegoś tam dystansu stwierdziłem, że jest bardzo fajnie. Na pewno wszyscy zadajecie sobie pytanie, jak się jeździ 350-kilogramowym klockiem. I was zaskoczę. Honda już w tamtym czasie była w stanie skonstruować motocykl tak, że był wielkim, dużym kredensem, jeżdżącą meblościanką. Wbijaliśmy jedynkę, rozpędzaliśmy się do 20 na godzinę i kilogramy znikały. Nagle się jechało nim jak każdym innym 200-kilogramowym motocyklem, bez żadnego problemu. I tak właśnie ma ten motocykl. Spokojnie możemy kręcić kółka jedną ręką do samego dobicia do ogranicznika skrętu i na jedynce wbitej bez gazu, jadąc 20 na godzinę, jestem pewien, że zrobiłbym wolny slalom, ten egzaminacyjny obecny, tym motocyklem, tym wielkim, ciężkim klocem, który zaraz po ruszeniu tak naprawdę prowadzi się lepiej niż ten elkowy Gladius, którym musicie się niektórzy z Was jeszcze męczyć i jeździć te ósemki i wolne slalomy. To jest taka ogólna uwaga do prowadzenia. Dodatkowo powiem jeszcze, że motocykl oprócz tego, że tych kilogramów w ogóle nie czuć podczas jazdy, prowadzi się w zakrętach bardzo neutralnie. Spodziewałem się, że przy tej masie on może się trochę walić w te zakręty. Absolutnie nie ma czegoś takiego. Motocykl się prowadzi zupełnie neutralnie, co było bardzo pozytywne zaskoczeniem i z drugiej strony dużym punktem in plus dla takiego motocykla. Nie ma żadnej tendencji, że musimy go zmuszać bardzo mocno do wchodzenia w zakręty. Nie ma też tendencji, że wali nam się w zakręty. Także no, jest to naprawdę dla mnie, jeśli chodzi o Taki motocykl, który tak wygląda, który tyle waży, który ma taki rozstaw osi, dla mnie to było duże zaskoczenie, bo prowadzi się bardzo fajnie. Jeśli chodzi o jazdę w mieście, no oczywiście, wiadomo, to jest coś, co nie zostało absolutnie wyprodukowane do jazdy w mieście. Nie sprawdzi nam się jako daily, nie sprawdzi nam się jako coś, co może nam się w korku sprawdzić. Nie sprawdzi nam się coś, co może nam się w korku sprawdzić, tak? Motocykl jest szeroki, ma bardzo dużą szerokość w tych kufrach, ma bardzo dużą szerokość w tych lusterkach, które nie są składane chyba w żaden sposób. A może i są. Nawet jak je złożymy, to tak naprawdę on jest po prostu duży, szeroki, ciężki i absolutnie nieprzystosowany do przeciskania się w korku. Okazjonalnie na pewno da sobie radę. Ja dzisiaj jechałem, byłem po trasie jakiejś tam przebudowy, czerwone światła, wahadełka. Ja sobie przejeżdżałem obok tych samochodów i nie czułem jakiegoś wielkiego dyskomfortu. Natomiast jakbym stanął w Warszawie na Puławskiej o godzinie 7:30 w korku, to absolutnie przy tych wąskich pasach, takich normalnych, miejskich, chyba nawet bym się nie próbował przeciskać. No chyba że jedziemy eską, gdzie są szerokie pasy i trafi nas korek. Wtedy możemy przejechać tym motocyklem. Względnie oczywiście możemy sobie pojechać po prawym marginesie. Raczej nikt nie będzie na nas krzyczał tutaj. Natomiast jeśli chodzi o jazdę miejską, no motocykl po prostu nie został do tego stworzony. Ciężko mi powiedzieć, że się nie nadaje, bo jeśli coś nie zostało przez konstruktorów pomyślane jako motocykl miejski, no to oczywistym jest, że on nie będzie się sprawdzał w mieście. I tak naprawdę ten motocykl nie został stworzony do tego, żeby codziennie rano o 7:30 spod miejskich jakichś miejscowości wsiadać sobie i jechać do zatłoczonego, dużego polskiego czy niemieckiego miasta, do pracy, do biura. Natomiast jest to motocykl wybitnie dobrze przystosowany na trasę i do turystyki. Do turystyki oczywiście szosowej, nie szutrowej, nie terenowej, tylko szosowej. Owiewka, tutaj jest jeszcze dołożony deflektor, powoduje, że przy 140 na godzinę zorientowałem się, że mam otwarty kask. Wcześniej nawet nie przeszło mi to przez myśl. To znaczy, że w ogóle do nas nie docierają bodźce wiatrowe z zewnątrz. Żadne miejsce na ciele naszym nie jest dotknięte żadnym powiewem wiatru praktycznie. Ani łokcie, ani ręce, nogi. Możemy o tym w ogóle zapomnieć, o czymś takim jak wiatr. Super, super sprawa. Bardzo fajnie się jedzie po autostradach, bardzo fajnie i tego nie trzeba, że tak powiem, testować, bo to jest przetestowane przez tysiące, przez setki tysięcy użytkowników tych motocykli od prawie 30 lat. I oni jeżdżą po tych autostradach i tłuką te kilometry. Ja dzisiaj natomiast pojeździłem sobie oprócz autostrady Po takiej Polsce B, po bardziej wyboistych drogach, po różnego rodzaju wąskich zakrętach, po przelotach między takich wsiowych, że tak powiem, między wsiami. I ten motocykl bardzo fajnie też spisuje się do tego typu turystyki. To nie jest motocykl tylko do tego, żeby zapakować go, wsiąść i jechać sobie na Chorwację, cały czas jadąc autostradą przez tam Czechy, Austrię i tak dalej, i stając tylko na bramkach i na tankowaniu. To jest motocykl, który bardzo fajnie powozi nas także po Polsce B. Wygodne zawieszenie, wygodna kanapa, bardzo fajne prowadzenie neutralne, dobre heble. Do jazdy wokół komina naprawdę bardzo fajnie się nadaje. Oczywiście dodatkowe atrybuty tego motocykla turystyczne, no to są te wspaniałe schowki, które tutaj wszędzie po prostu w tym motocyklu są. Mamy schowek z lewej strony, otwierany, taki trochę jakby gumowy. Możemy sobie tutaj wrzucić, no spokojnie nam wejdzie portfel, spokojnie nam wejdzie paczka fajków, zapalniczka, tego typu rzeczy. Mamy schowek zamykany, taki bardziej plastikowy z prawej strony. Tak samo, tu jest mniej więcej podobna wielkość. Nie zmieścimy tutaj może półlitrową butelkę wody byśmy zmieścili, no tak bym to określił, natomiast oczywiście nie zmieścimy tu wody, nie jest to jakaś nogawka wpuszczona gdzieś głęboko, no bo tu mamy oczywiście wloty, natomiast to są schowki, bardzo fajnie, bardzo, bardzo mi się to podoba, portfel można wrzucić, kurczę, dokumenty, wszystko i tak dalej. Mamy seryjnie przystosowane schowki tutaj. One może nie wyglądają na duże, natomiast jak wrzuciłem do takiego schowka mój plecak wyładowany sprzętem do nagrywania tego odcinka, to on tutaj znikł. I spokojnie dwa takie plecaki mogłyby się zmieścić, więc na pewno źle nie jest. Oczywiście jeszcze top case tutaj jest, Givi. Ja nie brałem tego top case'u, bo oczywiście nie mam takiej potrzeby. Natomiast motocykl jest absolutnie bardzo fajnie przystosowany do dalekich podróży. Także jazda poza miastem to jest bajka. Jazda w mieście to jest męczarnia.
Da się.
Ale jako daily do pracy absolutnie bym tego nie polecał. Prędkość, przy której najlepiej czuje się motocykl, moim zdaniem to są okolice 140 na godzinę, no tak maksymalnie do 160. Potem tak naprawdę już zaczyna być coraz mniej miło, coraz mniej dynamicznie, natomiast tak do tych 140, 160 bardzo fajnie się zbiera, czuć tą moc, czuć te niuty, bardzo to fajnie wygląda. Motocykl zasadniczo nie jest podatny na powiewy boczne wiatru, ani czołowe. Natomiast jeśli już się zdarzą mocniejsze i powyżej prędkości gdzieś 160 na godzinę, to mamy takie wrażenie, że chce nas bujnąć, natomiast sama masa motocykla jest na tyle duża, że ten wiatr raczej rozbija się o ten motocykl niż nas buja. Motocykle te nie cierpiały praktycznie na żadne choroby wieku dziecięcego. Były bardzo dopracowaną konstrukcją i przez te 11 lat produkcji naprawdę niewiele zmieniło się w tych motocyklach. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, motocykl średnio jest w stanie nam zejść do około 6 litrów. Przy troszeczkę dynamiczniejszej jeździe jest to w granicach do 8 litrów. Jak na duży motocykl 111 N, 1100 pojemności, V4 fajnie wkręcająca się, dająca nam odpowiednie bodźce i dużo radości, to te 6 litrów średnio to naprawdę nie jest wielkie spalanie. Dodatkowo trzeba podkreślić, że bak tego motocykla ma 28 litrów, co pozwala nam na przejechanie nawet do 500 km. Także jesteśmy rzadkim bywalcem na stacjach benzynowych. Podkreślić warto również to, że bak został skonstruowany w taki sposób, on jest plastikowy, ta pokrywa. Natomiast bak jest pod siedziskiem właśnie po to, żeby obniżyć nam środek ciężkości i spowodować, że motocykl jest lepiej wyważony, a jest wyważony świetnie. Po drugie, sama ta klapka jest umieszczona w tym miejscu, tutaj prawie, że tu gdzie siedzimy, a nie tu gdzie zazwyczaj motocykle mają. Dlaczego? Właśnie po to, żeby sobie tutaj można było dać tank baga, gdzieś go tutaj sobie spiąć i tak naprawdę jechać z nim tutaj. W momencie, kiedy chcemy tankować, nie musimy go wypinać, zdejmować, tylko możemy tą klapkę sobie otworzyć. Tak to zostało zaprojektowane. I tak jest bardzo fajnie. Powoli zbliżamy się do zakończenia recenzji. Powiem teraz zalety i wady. W zasadzie jest to motocykl, w którym bardzo łatwo przewidzieć te zalety i wady. Oczywiście zalety to są zalety turystyczne. Mocny silnik, świetne heble, bardzo dobrze się prowadzi neutralnie, jest komfortowy i oczywiście świetna ochrona przed wiatrem, super owiewki, grzane manetki, tu były chyba w standardzie, na pewno fabryczne, nie wiem czy w standardzie były czy za dopłatą, ale fabryczne. Kufry, tak samo, nie wiem czy za dopłatą, ale fabryczne, dostosowane. Fajne siedzisko, naprawdę nasza dupa nie będzie tutaj cierpiała. Bardzo dobra pozycja za kierownicą, mogła być jeszcze bardziej wyprostowana, ale pomińmy to. Super lusterka. Mimo że one są w takim abstrakcyjnym miejscu zamontowane, jak się pierwszy raz wsiada, że one są gdzieś tam daleko, one bardzo fajnie pokazują nam, co jest za nami i obok nas. Bardzo dobrze. Także motocykl jest naprawdę fajny, przemyślany. Z wad, no to jest oczywiście jego waga. Waga, którą tak naprawdę czujemy tylko na postoju, bo tak jak mówiłem, zaraz po ruszeniu, wbiciu pierwszego biegu, oczywiście ta waga znika, wyparowuje gdzieś w powietrze. To jest magia ze strony Hondy. Natomiast ta waga jest. Na postoju to jest wielki, ciężki kloc. Nie mówię tutaj nawet o przepychaniu go, ale nawet jak stajemy na światłach, najlepiej sobie tak dojechać, żeby nie trzeba było stawać. Jak się nawet toczymy, nawet te 10 na godzinę, to ten motocykl jest fajny i lekki. Jak tylko staniemy i już te nogi położymy na asfalcie, no to czuć, że jeden mały błąd i nawet go nie podniesiemy sami. Noga nam się pośliźnie, a raczej nie do wyratowania. Nie? To jest ta na pewno duża wada. Oczywiście ta wada jest z jednej strony trochę oczywista, bo jest to duży, ciężki, turystyczny motocykl. Z drugiej strony jest to oczywiście brane gdzieś tam pod uwagę. Każdy jak kupuje, no to musi mieć z tyłu głowy, że ten motocykl swoje waży i tyle. Z wad, które znalazłem jeszcze, brak szóstki. Nie wiem, czy to tak naprawdę jest wada. Przed chwilą chwaliłem tak naprawdę tą skrzynię biegów, że jest fajnie zestopniowana. No jest fajnie zestopniowana i ona naprawdę daje radę i więcej do takiego motocykla nie trzeba. Gdyby on miał za zadanie jeździć 240 czy 260, jak jakieś Hayabusy, to byłaby wada na pewno. Natomiast przy tym motocyklu ja powiem tyle, że to po prostu jest mniej wachlowania nogą. Wbijamy piątkę, ona sobie od 60 na godzinę przyspiesza, nie? Brak szóstego biegu, powiedzmy, to mogłoby mieć wpływ na ekonomię, bo gdybyśmy mieli jeszcze taki nadbieg, tak jak w silnikach diesla, w współczesnych samochodach, który po prostu nie byłby takim, powiedzmy, typowym biegiem, tylko nadbiegiem, to byśmy sobie go wrzucali przy jeździe autostradowej i obroty jeszcze by spadały, powiedzmy, o 500 czy o 1000, tak? No to mógłbym tutaj się dopatrzyć czegoś takiego. Natomiast bardzo ciężko znaleźć wady w takim motocyklu, bo naprawdę on jest bardzo dobrze zaprojektowany. Widać tak naprawdę, że ten Pan-European to nie jest nazwa marketingowa, tylko to jest pewna jakaś filozofia prawdopodobnie, bo Japończycy lubią takie rzeczy filozoficzne. To jest pewna filozofia, która towarzyszyła przy tworzeniu tego motocykla. Dopasowana do wzrostu wagi średniego Europejczyka, do potrzeb przewozowych, do tego, że Europejczycy lubią te schowki, bo sobie mogą umieścić tutaj, do tego, że lusterka są fajnie zamontowane. W tym dość ciasnym europejskim ruchu można sobie obserwować otoczenie. Do tego, że nie lubimy, kiedy nam mocno wieje. Lubimy za to mocne hamulce, neutralne prowadzenie i silnik, który zawsze ma parę, żeby iść do przodu. Nie urwie nam głowy, ale ma parę. I teraz podsumowując jeszcze tą całość. Dla kogo to jest motocykl, a dla kogo to nie jest? Oczywiście ja powiem od razu, moim zdaniem to jest motocykl dla ludzi, którzy jeżdżą weekendowo lub wypoczynkowo. To chyba troszkę nam zamyka temat. Czy to są krótkie wycieczki po 50-100 km wokół komina ze znajomymi? Czy to są wycieczki po 5000 km? Oczywiście to zależy już od nas. Natomiast to absolutnie nie jest motocykl do jazdy na co dzień. On po prostu się do tego nie został do tego stworzony, w związku z czym, tak to brzydko zabrzmi, nie nadaje się. Nie nadaje się. Ciężko nim się jeździ w mieście, ciężko nim się przepycha między samochodami. Nie jest do tego stworzony, do stawania na światłach, do wjeżdżania w kolejnach, do tego, że może nam jakieś nogi zabraknąć w pewnym momencie. On jest za ciężki, za duży.
Powiedziałbym nadmiernie komfortowy nawet, jeśli chodzi o to, żebyśmy po 30 km dziennie dojeżdżali do pracy i z powrotem. Do tego są tak naprawdę inne motocykle, które są bardziej do tego przystosowane. Wszelka forma turystyki, krótsza, dalsza czy średniodystansowa, absolutnie na tak. Wyjazdy samemu, solo, ze znajomymi, z ekipą, absolutnie na tak. Natomiast jazda miejska, traktowanie tego motocyklu jako daily, traktowanie go jako środek komunikacji w dojeżdżaniu do dużego, zatłoczonego miasta, nie polecam. Za duży, za ciężki. Dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca tej recenzji. To jest już wszystko, co chciałbym powiedzieć na temat Hondy ST1100 Pan European. Klikajcie, lajkujcie, dzielcie się tym materiałem, dodawajcie komentarze, a ja obiecuję Wam, że tego typu recenzji na tym kanale będzie znacznie więcej. Witam wszystkich serdecznie w czwartym odcinku recenzji używanych motocykli na kanale Motomity. Ja nazywam się Seba i nie dam Wam chleba. Tak, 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 idź do sklepu w niedzielę. No i się dziw, że zamknięty. I to już wszystko, co chciałbym na dzisiaj opowiedzieć Wam o Hondzie ST1100 Pan European. Dziękuję Wam, że dotrwaliście do samego końca. Mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie, przesyłajcie do siebie linki tego filmiku i leci samolot. Dobra, nie wiem, czy to się ładnie nagrało, czy nie. Tu miałem chyba zadziubdzięty, o.